No, moja żona ma pałę z parkowania. <laughs> Ale chyba musiało być ciemno, jak wracała do domu. Właśnie oglądam Rafała. Co wy na to? Rafał jest super gość. <laughs> Dzień dobry. Jak wam się podobał mój syn wczoraj? <laughs> On jest po prostu... On ma ADHD, słuchajcie. <laughs> Tyle, ile on potrafi nakręcić. Jak zostaje na 5 <laughs> minut w samochodzie, to normalnie nikt tego nie potrafi. Aż tak. Dobra, ja tutaj mam za dużo rzeczy, muszę to pozbierać.
Dzisiaj sport mu w odwiedziny.
Bo kierownika <laughs> zabieram z sobą, bo on nie chciał zostać w domu. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. How are you? How you doing? A co tu jeszcze jest? Następny Batman. I jakaś butelka. Oj, Kacper, Kacper. Dobra, to trzeba to zabrać. To idzie do kosza niestety. Tyle placków, słuchajcie, szkoda, ale brzuch będzie mi bolał, jak będę jej próbował zjeść. Poczekajcie sekundę, wyrzucę to.
No ale gdyby to bardziej sobie obczaił, nie? No to by powiedział, że za konto mu pobrali, a później, że coś jeszcze, nie? Tak, wiesz, musi popracować. Że coś wymyśli lepszego. Ale ja wam mówię, ja tą historię kiedyś nakręcę, nie? Tak spędzę z godzinę i wszystko. Zobaczcie, ile tu jest rzeczy. Zderzak od BMW, może ktoś chce, brodzik z tamtego roku, płytki, slapy, a ile rzeczy poszło z garażu. Także dobra, nie o tym dzisiaj. Wybraliśmy. Mogliśmy być częściej. Więc pojechaliśmy maluchami. Maluszek doleciał, choć zaczęło mu coś tam brzęczeć. Coś jakby się poluzowało gdzieś. Dlatego muszę go oddać do warsztatu, żeby tam ktoś go fizycznie podniósł na podnośnik i zobaczył, bo tak jakby gdzieś się coś lekko odkręciło i takie, wiesz, rezonans wpadało, nie? Silnik słuchałem, wszystko tam patrzyłem, jest okej. To gdzieś tam, wiesz, w podłodze. Nie wiem gdzie, ale to się dowiemy. Nie będziemy wystawiać tego tutaj, bo widzisz, jaka mgła jest, nie? W ogóle Adrian pracował przez weekend. W sobotę mieliśmy pracę.
O Jezus. Ale się rozpędził. Dobra. O, puść to.
Cudownie. Nadgoniliśmy trochę, powiem wam szczerze.
Stara bluza.
Ja syna mam dzisiaj.
Tak to ją położymy. Soczek. Rafała gdzieś tu ulokujemy. Tutaj samochód umyliśmy. Przydałem do mycia. Teraz jadę po Karla, słuchajcie. I później do moich klientów.
Już naprawdę płaczę i narzekam.
O, włączył się Rafał.
Dobra, jesteśmy ready. Obiecałem sobie, że nic nie będę na szybę kładł. <laughs> Oj, nie wiem, co ja z tym zrobię teraz? Tutaj może. Dobra, niech będzie. Światełka, cyk. Check. Check, engine check. Pasy check. Jesteś ready? Czy ty jesteś ready? <laughs> On powie, ja zawsze jestem ready. Dobra, słuchajcie, dzisiaj zadanie z samego rana. Podjedziemy do Chińczyków, bo tam prosili mnie, żebym im podsilował jedno okno, więc zrobię. To sobie zaraz ogarniemy. Do środka nie mam zamiaru tam wchodzić, bo tam jest cyrk, słuchajcie, ogólnie. Tam u nich jest cyrk. Oni tam nawet firanki nie zamontowali. Jeszcze sobie w oknie z przodu domu tam jakaś ściera leży, wisi w ogóle. To jest właśnie chiński dom, słuchajcie. <laughs> Wszystko po chińsku. Więc jadę najpierw po Karla, podjedziemy tam szybciutko. Kacper Gwiazda, słuchajcie, musicie obejrzeć wczorajszy odcinek. Jest nieprawdopodobny, ile on potrafi nakręcić, jak zostaje sam na chwilę w samochodzie. I później jedziemy do Portsmouth. Musimy obstawić ten parapet. Tam Karlowi dam do czyszczenia te cegły, które ubrudziłem podczas murowania, bo ja nie jestem spec... O, co to leży? Czekajcie, motor leży bokiem. Co tu się odpierdzieliło? Ktoś komuś ukradł motor? Co tu się stało? Co to jest? Więc obstawimy ten parapet. Zobaczcie, skuter tu leży. Normalnie leży skuter bokiem, nie? Czajcie to? Wypieprzony na bok, zobaczcie. Zobaczcie. Ale numer, pokażę wam. Ktoś ukradł skuter komuś. Ja to wezmę na bok. Ale numer. Albert, zostań. Więc obstawimy ten parapet, bo wczoraj go odebrałem. Zobaczcie. Isiach. Cały rozpieprzony. Ja to na bok wezmę. No. Co tu się odjebało? Ktoś chyba... To może i miało stać na to bokiem. Siemano. Kamera spadła. Zobaczcie, wszystko rozsypane. Nie wiem, co tu się odpieprzyło. Wiecie, śruby porozrzucane. Ktoś przejedzie i będzie kłopot. No, ktoś chyba ukradł skuter albo uciekł przed czymś i rzucił skuter i po prostu pobiegł. I uciekł przed policją. Tak pewnie było. No, przygód tu nie brakuje. Niby spokojne osiedle, a widzicie. No taki cyrk. Dobra, więc co? Lecimy dalej. Mamy ten parapet do obstawienia. Wczoraj go odebrałem. W dwóch kawałkach.
Okno zamówiłem wczoraj. Byłem na dwóch ciekawych wycenach, słuchajcie. Jest prawdopodobnie tak, że my sobie tę robotę to już pokładamy za chwilę do końca wakacji, bo ja już mam teraz do końca kwietnia. Wpadło mi w ogóle sporo łazienek, powiem wam szczerze. Dwie łazienki, trzy łazienki. Co tu się stanęło? Jak ten rok się zaczął? Ja w ogóle to wiecie, jedna taka dobra rada ogólnie dla wszystkich, którzy mnie obserwują i prowadzą małe biznesy, którzy są początkującymi szczególnie budowlańcami. Uważajcie na początku roku, bo początek roku jest taki trochę zdradliwy. Wydaje wam się, że nie będziecie może mieli pracy, żyjecie w takim lekkim stresie, że zima, że ktoś, bo dużo ludzi na przykład ma przestoje przez zimę i zaczynają łapać pracę i później zgadzają się na stawki, które normalnie no nie zgodziliby się po prostu zwyczajnie na nie. Więc tu chciałbym właśnie was uwrażliwić, żebyście nie zaniżali sobie cen z początkiem roku, bo umówicie sobie pracę na pół roku do przodu, ceny się zmieniają, słuchajcie, podwyżki idą, różne rzeczy, więc nie róbcie z siebie dziadów, nie? Możecie tam sobie klienta, nie wiem, możecie go tam lekko potraktować cenowo, jeżeli daje wam więcej pracy, ale jak wyceniacie łazienkę, kuchnię, cokolwiek, jeden element, to pamiętajcie o tym, żeby nie zaniżyć tej ceny z początkiem roku, bo nie wiem, bo mieliście przestój, bo boicie się, że może nie będzie pracy. Trzymajcie swoje ceny, słuchajcie. To jest taka moja rada, bo ja się wpieprzyłem kilka razy przez to. Myślałem, że o kurde, lepiej coś złapać niż nic. I tak się zgadzałem na różne po prostu kwoty, szczególnie w większych projektach, które sobie strzeliłem prawie w kolano. A później ten projekt trwał, słuchajcie, nie? Mogłem inne roboty wziąć, mogłem zarobić, ale nie miałem jak, no bo w trakcie robiłem projekt, na który się już dogadałem za inne pieniądze, więc to jest specyfika początku roku, trzeba uważać, słuchajcie. Taka moja rada. Poza tym wszystko jest w porządku. No. Więcej wiecie, bo wczoraj o tym rozmawiałem, nie chcę o tym powtarzać więcej. Jak macie ochotę, to wpadnijcie na odcinek wczorajszy, tam dowiecie się więcej szczegółów odnośnie pozostałych rzeczy, bo ja już temat zamykam. <laughs> Zostawiam to troszkę w tajemnicy i będę sobie tutaj próbował dłubać po swojemu, bo muszę rozwiązać kilka rzeczy prywatnych, personalnych, zdrowotnych, wiecie, i tutaj nie chcę o tym ciągle gadać, bo nie chcę zatruć tego kanału, więc jeżeli macie ochotę, to zapraszam na wczorajszy odcinek, tam dowiecie się więcej szczegółów. A dzisiaj robota, do roboty, wszyscy do roboty. Let's go, let's go. Kierownik jest, jedziemy po Karla, mam nadzieję, że Karl się tu zmieści i zobaczymy, co się uda nam dzisiaj działać. Hello, bye! <laughs> To jest walka z
Lecimy. Let's go.
Get over!
kierownikiem o siedzenie.
He's not moving.
Jeszcze chwilę, jeszcze momencik i jesteśmy, słuchajcie.
No, you need to push him harder.
Mgła dzisiaj nieprawdopodobna, nie?
Come on.
Nawet w mieście, zobaczcie, jak jest mgliście.
I understand that I've got to get in, dog. Don't bite me.
Nie? Ale super, jesteśmy, już
Kierownik jest mocny.
Hey, get over, you big lump.
wracamy na robotę.
Did he talk Polish?
Trochę czasu nam to zajęło, ale zaraz zrobimy jakiś
He talk Polish, yes.
Bloody Polish dog, get
nowy plan.
<laughs>
over.
Mam nadzieję, że będę musiał zmierzyć i pojechać zamówić okno.
And his own language.
To jest chyba dzisiaj mój plan.
No, it's not easy. <laughs>
Jak już jestem tutaj z najmłodszym.
Yeah, get over. But how much?
Later, also
How much were you charged for that?
I will give you a second, just give me a second. I try to...
person's phone is switched off. Please try later.
Mój pracownik miesiąca obiecał, że dzisiaj będzie w pracy, nie? Wczoraj. Jesteście świadkami. <laughs> Jak on zarabia na chleb, powiedzcie. <laughs> Okej, idziemy, wiecie gdzie? Do minutki. Muszę kupić jakieś snaki dla tego bohatera. <laughs> Zostań, pilnuj. Pilnuj przed tymi złymi ludźmi, co mandaty chcą nam pieprzać. Ostatnio spotkałem takiego jednego, był tak niemiły, słuchajcie, bo zazwyczaj to jest kultura, nie? On tam, wiesz, się nie obrażał, uśmiechnie, a ten to był takim totalnym draniem. Ja mówię, sorry, nie? Powinien ci mandat wpłacić, tutaj dać. Natychmiast, odjeżdżaj. Ja mówię, spokojnie, już siadam. Natychmiast są do mnie, słuchajcie. <laughs> Dobra akcja. Co i tak wszyscy na mnie patrzą? Czy to, że kamerę trzymam w ręku? Dobra, musimy przejść. Let's go, let's go. Minutka. Hej.
You need to teach me some more Polish.
Ty. Pączki. Pączki. O, shit. Chodź, chodź tu. Chodź. Karl, I will teach you Polish.
Huh? Yeah, don't teach me bad Polish though.
Not in the shop, not in Polish shop.
On the Polish shop.
Water. Yes?
Yes.
Woda.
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 No, trust me, it's woda.
I that's what I said, woda.
It's not bad word. <laughs>
<laughs> Woda.
To push him.
I am! It's too heavy! It's like plasterboard.
<laughs>
Move, Albert, you big bugger. Hey, speak English, you big bastard. Move! Ah, I want to eat my sandwich.
Albert, co robisz?
Albert Spear. Spear!
<laughs> Nie, nie puści go.
Verstehen Sie?
Super. Zobaczcie, podłoga już jest zagruntowana, gotowa do pracy. Wczoraj Adrian przemalował to na raz, także też jest super. Co tu jest ogólnie? A, tu jest tylko mis. Dobra, to trzeba to zaraz pomalować. Poza tym jest czyściutko i ładnie, zobaczcie, jak to zbielało wszystko, nie? Naprawdę jest cudownie, jestem zadowolony. Także widzę efekty naszej pracy i to są bardzo dobre efekty. Tam Adrian już poszpachlował, poszpachluję to jeszcze raz dzisiaj sobie za chwilę. Wyczyścimy cegły, obstawimy parapet i no i mam nadzieję, że uda mi się tutaj płyteczki dzisiaj położyć. I będzie cudownie. Także let's go, let's go.
Bardzo pyszne z polskiego sklepu, słuchajcie, bardzo moje ulubione. Ale ktoś tam pytał wcześniej, to wam powiem, jakiego produktu używamy do oczyszczenia cegieł. Would you show me the label? Can you show me the label? So, to jest produkt Sika Brick Patio Cleaner. Także super sprawa, słuchajcie. Także już, yeah, and master of the puppets. Także idzie to. Powiem wam, że da się to wyczyścić, już ładnie wygląda. A dopiero co zaczął, także będzie dobrze. Także ja trochę ubrudziłem je, tak szczerze, bo normalnie jak murarz muruje, to tak nie brudzi cegieł. Ale że ja się śpieszyłem i pogoda była taka, jaka była, to trochę je... Więc trzeba je wyczyścić. Dobra, zmykam po klej, piasek i cement, tak panie kierowniku? Bo parapecik tutaj czeka, słuchajcie. Nie wiem, ci co nie oglądali wczoraj, to wam pokażę. Tak to wygląda. Pięknie. Także wszystko jest gotowe. Na wymiar z dwóch kawałków. I tyle. Także let's go, let's go. Albercik, zostajesz. Pilnujesz, kolego. <laughs> Jak patrzę na mnie. Muszę ten wózek znaleźć. Jesteśmy w B&Q. Kiedyś ogólnie te B&Q tutaj, które jest po lewej stronie, to było całe, tam aż do końca, nie? Ja nagrywam na dwie kamery ogólnie, zajebiste, sorry. Także kiedyś B&Q było tam do samego końca, aż tu. A teraz B&Q zajmuje tylko ten kawałeczek, a tutaj otworzyli Matalana, Home Bargains i Aldi. I wyobraźcie sobie, że nie wiem, co oni zrobili z tym B&Q, że te wszystkie produkty dalej się tutaj mieszczą. Jak to było ustawione wcześniej? Ktoś mi powie. <laughs> Okay. Albo poproszę tego pana, żeby mi załadował. Job done. Takie woreczki 20 kilo to jest, wiecie, easy peasy. Zobaczcie, jak prawdziwy budowlaniec rzuca workami. Ciach. Ciach, 20 kilo. Ciach, 20 kilo. Te jakieś było cięższe, te 20 kilo. 20. I 20. Jedziemy po klej. Musisz się wziąć za siebie. Wiecie, o co chodzi. <laughs> Topta jest bita, a ja właśnie gadam tutaj do tego TikToka o Karlu, że musi przyspieszyć trochę. Dzisiaj miałem z nim rozmowę i od razu miał inne tempo pracy.
Zobaczcie. Live access remove. Ale tylko na kilka minut. Ktoś mnie zgłosił, jak zacząłem gadać <laughs> o pewnych sprawach zoofilskich. Wiecie? I normalnie od razu poszło, nie? Od razu, normalnie z automatu, pyk! I mnie wyłączyło, nie? Co za dziadostwo. Normalnie, słuchajcie, cenzura jest wszędzie. Chcecie poruszyć niektóre tematy, być tak zwanymi aktywistami. Nie jesteście w stanie, bo system was po prostu szybko wyłącza, nie? Poważnie wam mówię. To jest straszne. Normalnie dostałem od razu bana. I co to ma oznaczać? Co to ma robić? Żebyście nie robili tego, co zrobiliście, albo dojdzie do tego, że będziemy omijać te drogi wszystkie, żeby rozmawiać normalnie jak ludzie. Ostro, co? Witek Muzyki. Pamiętacie, czy jak on się nazywa, tak? Zaraz sobie przypomnę. Słuchajcie, Witek Muzyk Ulicy. Tak to dokładnie, bo ja już przekręciłem. No i tyle w temacie. Dzień dobry. Dzień dobry, systemie. Jestem grzeczny i posłuszny. Będę robił wszystko tak, jak chcesz. Wszystko. Proszę. Będę dobry. Czy dostanę prezent? Systemie, kocham cię. <laughs> Dzień dobry. <laughs> Mam już klej. Mam spacery. Wracamy. No, no, no. Baby moje. Także chwila prawdy, słuchajcie, jeden parapet już właśnie położyliśmy sobie. Adrian oczyszcza cegłę z góry, żeby tam zaprawy nie było, która będzie nam robiła problem. Postawimy jeden, drugi, niech sobie to wysycha i zacznę kończyć grzejniki, żeby można było je obrobić, bo muszę zawiesić tamten grzejnik w rogu, tylko że Adrian teraz ten zaciągnął to.
Może płytki? Bo grzejniki i tak trzeba wszystkie zdjąć, żeby potagować, nie?
No albo tak, to zróbmy płytki i grzejniki na koniec. Taki plan. Zobaczcie, jak to wygląda.
Kurwa.
A, zrobił pan miks.
No ale mi wyjebać go muszę.
Wlał pan wody. Co?
Wyjebać muszę.
No ale to czemu tyle wody wlałeś? Teraz się zapytaj mnie, dlaczego kupiłem tyle piachu. <laughs> Słuchajcie, ściana jest praktycznie wyczyszczona. Parapet siedzi i najfajniejsze jest to, że on praktycznie siedzi już w oczku, nie? Tam delikatnie muszę skorygować, a to jest pierdół. Poza tym taka dekoracja. Chcieliśmy zrobić to bez dekoracji, bo był problem, żeby znaleźć. Się okazało, że nie ma problemu ze znalezieniem, tylko trzeba trochę czasu poświęcić. Będzie ładnie. Będzie wyglądało jak jedna całość, nie? Super. Słuchajcie, jest parapecik. Od razu go sobie fuguję, żeby było ładnie, ale przy taśmie oczywiście. Tego byście nie zrobili bez tego wynalazku, który jest niezbędnikiem u budowlańca, słuchajcie. Gaffa tape rządzi. <laughs> Także przylepia się do betonu, wiecie, o co chodzi? I wtedy możecie takie rzeczy zrobić. Cudownie. Let's go. Trzeba będzie od spodu to obrobić i będzie cacy, słuchajcie. Także ja sobie ułatwiam zadanie taśmą, żeby tego nie upierdzielić, nie? I to wszystko sobie możemy zerwać to. Wow, jeszcze murarzem zostanę. <laughs> I że jedziemy z płytkami, nie?
Okej.
Plan jest taki, że to mieliśmy obstawić wykonane, ja tylko obrobię od spodu, żeby było wszystko pięknie.
Docinki będą od razu robić.
Poziom jest, wystawiony jest ładnie. Powiem wam, że ten parapet robi robotę. To jest fajne. Automatycznie budynek będzie zupełnie inaczej wyglądał. Super.
Proszę bardzo. Muszę przekupywać kierownika. Proszę. Kupuję mu takie offcuty do bigosu, słuchajcie. Więc on jest bardzo zadowolony. Poza tym kładziemy już płyteczki. Podłoga była gruntowana. Już jestem tak daleko, więc zaraz będzie pięknie. Tu dałem Karlowi specjalne zadanie. Wyciąć linię w betonie na drenaż. Da radę. Także tylko powoli powiedziałem. Trzymaj mocno maszynę, bo jest ciężka, bo jest silna. Nie zrób sobie krzywdy. Parapecik obstawiony. Let's go. Ale beat, ale hit!
Nie no to jedno to byś mógł tam jeszcze położyć.
Ja nie wiem, jak ja stąd wyjdę, to jest dobre pytanie. Jest pięknie! Zobaczcie. Te docinki zrobimy jutro i tu, gdzie jestem, też zrobimy jutro, bo muszę jakoś wyjść. Tysiące wiadomości, słuchajcie. Poza tym, co? Dobrze, że mamy ogrzewanie normalnie przy tym oknie. Tu ciepło normalnie jest, bo jest cały czas ogrzewane zimne powietrze, jest zajebiście. A tutaj zimne powietrze wchodzi przez drzwi. Słuchajcie, mamy to. Tam niestety już nie mogłem położyć, bo musiałbym się chyba na jakichś linach podwiesić. Także jestem zadowolony. Siedzi, siedzi. Szybka podłoga, bo te płytki, wiecie, my mieliśmy tu bardzo równą podłogę, to jest raz. To nie jest tak, że nagle tutaj położyli, nic nie przygotowane. Ja tu sprawdzałem, bo tu była wylewka zrobiona, zagruntowaliśmy to i poszło po prostu. Więcej nie ma filozofii, po prostu musi być zrobione. Jutro dołożę te płytki z rana. Teraz jadę po kawę, więc jak przyjadę z kawy, postaramy się powiesić ten grzejnik i może ten u góry, także let's go! Co to jest za typ, nie? Każde zadanie to jest o, normalnie on jest zmęczony, słuchajcie, on miał przyciąć grinerem Wykopać dziurkę 10 cm szerokości na 10 głębokości i on jest normalnie, słuchajcie, on kładzie się bokiem przy tej dziurze. Tak, wybiera ręką. Ja nie chcę tego nagrywać, to sobie możecie wyobrazić. Tu się trzyma, tu wybiera. Jakby to było gdzieś tam 2 metry od niego, słuchajcie. Ja mówię, co jest grane, kolego? Co się z tobą dzieje? Nie dotykaj mi nowego parapetu, bo też już się opierało nowy parapet. Ja mówię, co ty robisz? Ja mówię, jak ty żeś przeżył do tych lat? Jak ty żeś przeżył w ogóle? 45 lat, słuchajcie. O, a tu jak parapet stawili, nie ma problemu. A ja się tam pieprzę. W banana tak zrobili. To jest raz, a dwa, jeden wyżej, drugi niżej. No problem. Zobaczcie tutaj. Te dwa parapety, w ogóle zaprawy pomiędzy nimi nie ma. A tutaj to jest jeden wyżej, drugi niżej. I nie ma problemu. To nasze parapety to jest sztuka wręcz. Powinni przychodzić i zdjęcia robić. Szok. Faktycznie, one są jakoś tak dziwnie poustawiane. Co tu się stało? Ja to na to nie patrzyłem wcześniej, słuchajcie, one wszystkie tak. Jeden wyżej, drugi niżej. Jak im się zrobiło? No tak jakby te moldy były różne, widzę tutaj. <laughs> Co za osiedle. Mówię wam, będą przychodzić i mówić, Jezu, kto ci tak ładnie zrobił. Ale sąsiad dzisiaj tak a propos pytał, skąd ja wziąłem ten parapet. Ja mówię, o wiesz, to była trudna droga. No, chyba głupi bym był, żeby mu podać w ogóle detale, nie? Jak będziesz, chłopie, chciał, żebyśmy zrobili ci remont, to ja załatwię parapet, ale nie będę ci sprzedawał wszystkich detali, nie? Właśnie on jedzie. <laughs> Ale jest ciągle uśmiechnięty, dobry jest. <laughs> Lecę po kawę. Tutaj, dobra, słuchajcie, jest akcja. Biorę się za ten grzejnik, właśnie go już powiesiłem. Muszę podpiąć zawory, więc może się uda. Bo ja też nie mam za dużo czasu. Przed chwilą klienci byli. Kupiłem odpływy ogólnie pod garaż. Dwa najdroższe w życiu, jakie kiedykolwiek widziałem. Boże jedyny po prostu. Dwa razy tyle zapłaciłem. Więc no nic z tym nie mogę zrobić. Płyteczki wiszą, siedzą. Jest elegancko, tak jak mówimy, jutro dolepimy tą resztę, jest wszystko pięknie, tak jak klient chciał. Tamten cały czas walczy, nie? To jest rekord świata. Jak koszulki? Nie, została, nie. Kawałek musiało tu być.
Nie, to ten na rolce to ja to wykończyłem z tego.
To trzeba poszukać czegoś, kawałka jakiegoś. Nie, nie, nie kupiłem. Dobra, lecę, bo chcę to szybko zrobić. Dobra, słuchajcie, trochę czasu mam mało, już mam wszystko przygotowane, podlutowane, te leczki moje piękne. Takie cuda będą, bo muszę przejścia porobić. Ale nie chcę tego robić, bo muszę wodę spuścić, muszę to, tamto. Chłopacy właśnie zakrywają okno, a ja muszę jechać na wycenę. Co? Wszystko ok?
Done.
Done? Perfecto.
Just a tiny bit more here.
Okej.
Done.
Także jutro będziemy mogli obstawić ten drenaż. Ja będę się już żegnał, słuchajcie, bo nie zdążę za chwilę na wycenę. Także jutro obstawimy to, podłączymy grzejniki i nie będę się musiał nigdzie śpieszyć. Bo muszę sprawdzić, wiecie, czy tu nic nie cieknie i tak dalej, nie? Także tak to będzie wyglądało. Będę się z wami żegnał. Byli klienci, przynieśli kamerę wczoraj. Dzisiaj o niej rozmawialiśmy. Kanapki nawet nie zjadłem, słuchajcie. Wziąłem sobie dwie kanapki i jedna została. Także taki sam system. Ja już mówiłem chyba wczoraj. Także jutro go zamontujemy, albo pojutrze na baterię. Bo oni chcą to na drzwiach, a na drzwi kabel dociągnąć to raczej gruba historia musiałaby być. Nie wiem, jak to nawet zrobić. Nie chcę się o tym martwić. Można na baterię, także to spoko. Zobaczymy się jutro. Miłego dnia wam życzę. Robaczki. Ciao. Cześć, cześć.